Witam was widzowie w dzisiejszym odcinku z Medievala dwa Titanic yy, na D L C-ku Titanic. Ostatnio zdobyliśmy Szczecin i tutaj się z Niemcami dosyć specyficznie, znaczy nie bijemy, tylko no szykujemy się na bicie. Mm. I tak widzowie, co my tu mamy? Tak, z Niemcami się bijemy. Tutaj na górze z tym. Będzie ciekawa bitwa.
I look forward to fighting you.
Par, Parnawa zdobyliśmy, czyli tutaj Łotwę. Ta, to jest pod Łotwę czy pod Estonię już? Nie, Łotwa jest... Nie wiem, czy to już podchodzi pod Łotwę czy pod Estonię. Chyba Estonię. Estonii. To jest estońskie. Tu mamy... Tu mamy Łotwę, o. A tu Litwę. No, potężną Litwę. No i tak, yy, skąd też mamy, z tego co pamiętam, tutaj yy, wywiad musimy pozbierać.
If you will not show your people the... Yes. No further today, my lord.
Przy okazji zatrudnimy kogoś, nie wiem, doszkolmy ich i księża jakiegoś i szpiega kolejnego. A stąd wyślijmy wsparcie dla,
Orders, my king. My lord. Orders, my king. Of course.
dla króla, który jest w Pińsku.
We go no further this day.
A lokalny kapłan niech spali tego heretyka.
Who defies the Lord divine?
Nie spalił. No cóż, zanim zaczniemy w ogóle widzowie, tak pominiemy turę, to oczywiście zachęcam was do zalajkowania i zasubskrybowania mojego kanału.
I by them, but God.
Kurczę, ale, ale nie wypał <laughs> z tym gadaniem. Dobra. Ale muszę zrobić to, co zrobiłem, bo okazało się, że się nagrało, ale nie zrobiłem tego. Ale bez... Się nagrało, ale bez dźwięku, więc... Więc no, muszę znowu to nagrywać. Więc dobra, zanim skończymy turę, to chyba ich weźmiemy, zaatakujemy.
An order! Orders, my king. You should fear us coming, my enemy!
Bo to głównie milicja. A mamy tu... Dobra, nie mamy jednak sporo. Myślałem, że mamy sporo tych. Ale dobra, rozegramy to, na spokojnie.
If the enemy show you mercy in battle!
O! Jeszcze to oni są przygwożdżeni na plaży. Ohoho, no to... Lepiej nie mogło być. Dobra, generał niech tutaj stoi. Wam daję pozwolenie na strzelanie.
Units, march! Units!
Łuczników trzeba niżej. I ktoś mi powiedział, żeby robić te. O takie właśnie grupy. Tylko może zróbmy tą grupę, jak będziemy już... Już ich rozstawimy. I teraz grupę, ok. Strzał będzie czysty? Czysty będzie, dobra. Mm, Tutaj jakąś taką armię walczącą wręcz, to też zrobimy grupę. I ich postawimy... Zapomniałem znowu.
Aha, bo to mamy, ma, mamy głównie tu łuczników. Dobra. Tak. Macie czysty strzał nadal? Miejmy nadzieję. Najwyżej ktoś tu oberwie. Yy, oni są głów... No oni będą szarżować prosto. Wjadą w nich, jak będzie problem. A teraz was trzeba podzielić. Jedni tu, a drudzy tu. No i dobra. I możemy zaczynać. Ale to ładnie wygląda, kurczę. Jo. O. Czyżby katapulty się... Co on robi? Co to za on trzysta sześćdziesiąt robi? Dobra, jedź tutaj. Już się włącza muzyka do walki. Ale kurczę, ten pył jeszcze jaki idzie stamtąd. Jo, ale klimacik jest. Jeżeli ktoś w ogóle wie, jakie zaczyna, w ogóle jest początek jeszcze filmu, bo zapomniałem, jak działa sterowanie trochę w tej grze. I jeżeli ktoś by mi mógł powiedzieć, bo jak nagrywałem za pierwszym razem, to ten. Jak zrobić, żeby łucznicy nie spierdalali, <laughs> kiedy ktoś ich zaatakuje? To jakoś się wyłączało. Włącz tryb pojedynku. To się, to się wciskało, czy co? Bo nie pamiętam właśnie, a przydałoby się. Okej, łuczni, tam kusznicy ostrzeliwują. Szybko. Szybko. Oj, dobrze tutaj wlat-, widzę, że w... bardzo dobrze tutaj idzie. Tylko trzeba być ostrożnym, żeby tutaj jakoś nie... żeby na tym jeszcze nie ucierpieć mocniej. Dobra. Wyszarżujcie na nich. Wy też na nich. Wyszarżujcie na nich. O tu, na łuczników.
To i tak to milicja. Dobra. Wjechaliśmy. Teraz szybko ich... Teraz szybko pomóc naszym tutaj. Przegrywają, dobra. Kurczę, nasi obrywają. Dobra, ich wycofać bym wziął. Ich bym wycofał. Tu szybko niech wlatują, pomóc. O kurczę. I wy zakaz strzelania, zakaz strzelania. Dobra.
The enemy. Only half the enemy force remains.
Wy pomóżcie tym. Dobra, oni się tutaj podnieśli. Podnieśli po tym, dobra. Wy biec-, biegnijcie tutaj, pomóżcie swoim. Tutaj milicja jakaś, dobra, to trzeba ten rozgromić. Dobra, podbiegnijmy. Tutaj będziemy naszym królem. Znaczy nie królem, to jest ten, generał.
Look how our cowardly foe runs.
No i kontynuuj.
It's time to press the...
Dobijcie sobie po prostu ich. A król niech pokona tych tutaj, te resztki, które uciekają. Dobra, i widzimy się z wami, widzę się z wami widzowie, jak już ich pokonam. Ojoj.
They deserved nothing less than death!
Zmiana cechy. Dowodzenie, ale mocno ta. No i tylko was doszkolić. No i dobra, koniec tury. Jakaś misja nam się nie udała. Ale mniejsza. O, Nor- z Norwegami się dogadują. No i git. Tutaj jest niebezpiecznie dosyć, bo nam tutaj biegają.
My lord.
Dobra, podbiegnijmy jakimś tam...
Men, march!
Tutaj jeszcze jest specyficznie, musimy ich pokonać.
Making camp here. An honor to serve, my lord. Orders, my king.
Dobra. To będzie ciężkie, ale do zrobienia.
Honor and courage, soldier. March to war.
Kolejna bitwa, widzowie.
Take courage, men.
God will be with us.
Dobra, mamy plus, że ma-, jesteśmy na wzgórzu, a mamy właśnie armię złożoną głównie z konnicy. No to bardzo dobrze dla nas. Będziemy mieć bardzo łatwą... Może bardziej was tutaj położę. I wam dam tu, wy tutaj. Generał gdzieś tutaj niech będzie. I teraz tak. Wasza trójka pójdzie od tej strony, będziecie biec. Mm, tu jakąś dwójkę pewnie was wezmę, o, szlachtę. Żeby szarżowała tutaj, jak będą wchodzić pod górkę. No i tu zostaje... Albo was dam jeszcze tutaj, do tej ekipy. Do... O, a was dam tutaj. I będziecie po tej stronie. Dobra. Mamy pod jedynka, dwójka, trójka. Mamy pod piątkę. Dobra. Rozpocznijmy. Y, to jest trójka. Ok. Dobra, niech trójka podbiegnie tutaj. A niech y, piątka podbiegnie tutaj. Już zaczynamy z samego tego. Piątka niech podjedzie tutaj. Są okrążeni, to jest dla nich już ten, to jest dla nich, to będzie dla nich problem, żeby się przebić. Oho, chyba będą szarżować. Tak to wygląda. Czwórka. Dobra. Wy tak, wy tu, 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 a wy tu.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
No i tutaj okrążeni, no.
The enemy are badly bloodied.
O, ci się chcieli obronić tutaj w takim...
They have lost half their men.
Dobra, na wyniszczenie ich tu wzięliśmy.
Tu próbują uciec, spieszona szlachta. To coś się nie udaje. Doganiamy. Ile tu zostało? Jeden tylko.
Our men have captured the enemy general. Guard him well, so he can see us defeat the rest of his army.
No to właśnie ta szlachta, co nie? To była. Dobra. To są nasze konie. Nam nikt nie uciekł? Nikt nie u... Chyba nie. Dobra, walczymy do końca.
Look how our cowardly foe runs! It is time to press the attack. All civilized peoples will be awed by the victory we have won here today.
No dobra, jakaś małe straty. trzydzieści cztery osoby zginęły. Co to jest? No i oczywiście, klasycznie.
I beg of you, don't.
I od razu
Faith and courage have made us victorious.
wykorzystajmy to, że pokonaliśmy ich tu armię.
An honor to serve, my lord.
Pójdźmy zobaczyć, jak tutaj Praga. No i pyk.
God be with us, men.
Idziemy zdobyć Pragę.
March to battle. Yes, my king, laying siege to the enemy.
Tylko więcej tutaj posiłku zaraz przyjdzie.
Besieging army at your command.
No i dobra. To na tyle chyba. <laughs> Przejdźmy do następnej tury, bo chyba tutaj nic nie robimy. Dobra, pomijmy turę. A, zapomniałem, że wsparcie tutaj wysyłaliśmy.
Yes. Orders, my king.
Hmm. Nielojalne, ale problematycznie mogło być. Zablokuj port. Okej. Można to zrobić. Ale zanim to, to ruszmy tutaj, bo sobie pamiętam, że tutaj...
Your will shall be obeyed. Orders, my king.
Ohoho, a ten kto?
If it is a fight you wish, we march to our enemy's doom.
A tu kto się chowa w krzakach?
A crushing victory!
O, jakiś kapitan, jakiś ten.
They deserve nothing less than death! My lord, we go no further this day.
Oho. Czemu się nie cieszycie? Coś mi nie pasuje.
Yes. Orders, my king.
Aha, dobra.
Yes.
Bo maszyny oblężnicze.
My lord. Forward.
Dobra, one zaraz tu w następnej turze przyjdą.
Orders, my king. We move onward tomorrow.
Dobra. E, tutaj się bronimy. Tutaj mamy kawalerię.
Yes. Orders, my king.
E, przyślijmy ją tutaj.
Yes. Men, march, my lord.
Wy przybądźcie, wy przybędziecie w następnej turze.
Forward, yes. Move out.
Będziemy się jakoś bronić tutaj. A wracając tutaj, Poczdam, no to tutaj nie ruszymy zbytnio.
Mają tu Magdeburg, dosyć mocnie broniony. To nie ma mowy, ale Praga
An honor to serve,
to już inna sprawa. Tu już można wysłać wsparcie i zaatakować.
my lord. Men, march! Honor and courage, soldiers. We march to war.
Na automacie czy nie? A spróbujmy. Niepotrzebne straty trochę. Chociaż ja podejrzewam, żebym miał większe w oblężeniu.
Strength and honor! We are victorious! A noble way to claim these lands.
Uuu, ograb osadę.
Victory!
Jeszcze nie mogę innych, ale dobra. Tu jakaś armia zbuntowana.
Be gone! You are not mein Kaiser.
No i dobra widzowie. Radzimy sobie bardzo dobrze. Pragę zdobyliśmy, tu się bronimy na granicy. Tu zaraz zdobędziemy dalszą część Estonii. A tu się bronimy.
Sire.
Wyślijmy go tutaj do Kijowa. Tu jest Kijów. Co nie?
Moving into position.
Tak, Kijów. Który jest stolicą Mongolii w ogóle tutaj w tej, w tej, w tej rozgrywce.
My lord.
E, dobra, ich trzeba tu połączać.
Yes. My lord. Yes.
I porekrutować będzie trzeba dane jednostki.
Orders, my king. My lord. Orders, my king. Yes. Orders, my king. Yes. My lord. Orders, my king.
Dobra. Jakoś może przeżyjemy to.
My lord. Of course.
Doszkolić. O, doszkólcie się właśnie. No i dobra, bardzo szybko to nam poszło. Dobra, teraz nie udało się.
God's servant. How may I serve?
O, udało się.
God's servant.
Niech tutaj głoszą Słowo Boże. Bluźnierca spalony. No i dobra. Yy, o, wjazdów. Zapomniałem, że wjazdowie coś <laughs> robiłem. No i tu jest wsparcie, które miało chyba iść nam na Pińsk.
Orders, my king. My lord.
No to niech ruszają.
Men, march! We move onward tomorrow.
Jo, ale tutaj na serio możemy potężną armię zrobić. A w Krakowie? Możemy ich zrobić. Oni są... Znaczy... Nie, oni nie są potrzebni nam tam. Na granicy. Tam bardziej potrzebni są kusznicy, albo jak taka jazda, o, strzelecka. Macie tu taką? Jest. No ja bym ich porobił. Bo bardzo dobrze są. Potrzebni. Na Mongołów na pewno. Na jakichś szarżujących, na przykład, nie wiem, Niemców, którzy mają jazdę ciężką. O, to na nich by była dobra, ale tak to... Tak to nie. Dobra. Jaki mamy czas w ogóle? O, rozbudowane miasteczko. O, widzicie? Lwów.
Zapomniałem, że go zdobyłem. Znaczy, nie zdobyłem, on był w naszym... Znaczy, dobra. O, Polska na pierwszych miejscach? Kurczę. Dobra, zobaczmy jak tam czas. I w Toruniu jest jakaś armia potężna. Ta armia toruńska to chyba pójdzie ten, tutaj na Poczdam i ruszymy na Magdeburg. Albo wyślemy na Królewiec tą armię.
Yes. Orders, my king. Forward.
I tak chyba zrobię. Niech z Torunia idą na Magdeburg i tutaj ruszymy z pomocą, żeby zniszczyć już krzyżaków całkowicie. Żeby to się nie rozlało jak zaraza. Więc koniec tury. Mm, nie. Ale wracając tutaj...
Yes.
Te machiny bym już przewiózł tam.
Of course.
Nie no, co ty robisz?
If there was a path here, it is gone, Lord.
Ale oni specjalni są.
An order!
My lord.
Wnerwieni są ci mieszkańcy. E, a jak... Jakbym zrekrut... Nie mogę zrekrutować. Aha, bo nie wziąłem. Jakbym taką milicję zrobił...
I will make them fear you. Yes. We march to our enemy's doom. Once we breach the walls, they are finished.
Tu jest wielki mistrz, przywódca frakcji.
We await your order to
I chciałem to wziąć, a wy przyjdziecie w następnej turze.
Yes.
Bo nie chcę <laughs> walczyć z Duńczykami, to są nasi sojusznicy. Ale głupie czasami jest w, to, w tej grze to. Ale dobra. Mm. Z Torunia jeszcze niech przyjadą. Kurczę, autostradą chyba jakąś jeżdżą.
Orders, my king. Forward. My lord. Yes.
A wy pójdziecie do Szczecina.
Of course.
A wy dotrzecie już do Szczecina, a wy dopiero pójdziecie.
My lord. Forward. Orders, my king.
Dobra.
Of course.
E, tu się nawet bronimy. Chyba. Jakoś, jakoś jest. O, tutaj mamy sporo do załatwienia. Dobra, a jak tutaj nam na tych terenach?
Yes. Very good, Lord.
Czarnobyl się rozbudował. Hmm.
Continuing on tomorrow.
A tu nasz drugi szpieg.
Sire.
To niech tutaj pójdzie.
Moving quietly.
Czernichów.
Moving into position.
No nawet... Ale nawet dobrze się bronimy tutaj. A jak wsparcie nasze?
My lord. Move out.
Biegnie już.
We move onward tomorrow.
A tutaj miałem dyplomatę jeszcze, zauważyłem.
Can I help, my lord?
Może tutaj pochodzić nam, pobadać nam okolice Strzałów.
Without question, my lord. At once.
A może pójść tą armią właśnie zdobyć Strzałów?
An honor to serve, my lord. Orders, my king.
Kurczę. Zobaczmy jak czas. Mm. Dobra, niech się zaręczą.
Ale tu mnie coś nie zaniepokoiło, tu jakaś armia idzie.
I look forward to fighting you.
Znaczy dwa oddziały. Znaczy to nie pokona naszych, ale...
An order.
Orders, my king.
No rozumiecie chyba, o co mi chodzi z tym.
Of course.
Dobra, i zaatakujmy.
Leave your mercy behind, men. We shall show them none.
I to wielki mistrz. Na automacie coś to da?
No.
Bolą mnie straty, jakie zobaczyłem.
Smashing victory! They must fear us now! Their doom has befallen them! I have taken their lands!
Czy możemy tu budować ratusz, dom publiczny? Ała, bolą mnie straty, jak tutaj patrzę na nie. No ale ruszymy tutaj.
Yes. Orders, my king.
Dobra. Krzyżaków powoli się pozbywamy. W mniejszym czy większym stopniu.
My lord. Yes.
A wy tutaj do królewca.
Men, march!
No ale przydaliby się tu jednak jakiś, nie wiem, chłopi. Weźcie jakichś takich podstawowych chłopów, nie wiem. O, albo nie, weźmy taką szlachtę. <gasps> Bombardy! O kurcze. Dawać. Będzie miejsce na bombardę? Będzie. Ale to na pierwszym miejscu. Dobra. Pierwsza bombarda. Dobra, będzie git. Już chciałbym na Niemców to zobaczyć, jakby to działało. Zobaczmy tutaj jeszcze.
An honor to serve, my lord.
Tu trzeba wieżyczkę zamontować.
Setting a keen watch here. Yes.
Tu mogę wieżyczkę?
With honor.
Nie. A tam?
Yes.
O, tu mogę.
Setting a keen watch here.
Dobra. No i co? Pominięcie tury znowu. Oni się tu rekrutują, to nie mamy co nic robić. Tutaj jest chyba bezpiecznie na chwilę obecną, chociaż niepokoi mnie to, bo tutaj armię przyjęli. Znaczy wieżyczkę.
My lord. Forward. Orders, my king. My lord.
Yy.
Leaving the army.
Wy się wycofujecie.
Orders, my king. My lord.
Wy też.
Orders, my king. Move out, my lord.
To niech się wycofa.
Forward.
A my przypiszmy was.
Yes. My lord. Leaving the army. Orders, my king.
Yy, ty masz mało...
My lord.
Mało ludzi, to wyjdź.
Men, orders, my king.
Twoje miejsce zajmie on.
Forward.
A to będzie taka... Uznajmy, że to będzie taka armia rezerwistów.
Orders, my king. My lord. Forming one. Men, march.
An honor to serve, my lord.
Ruszajcie tu.
Orders, my king.
Wy zajmijcie się tym.
Yes.
An honor to serve, my lord.
I odzyskaliśmy wieżyczkę.
God be with us, men. We march to battle.
No, żeby wiedzieć, co się dzieje na świecie.
God has delivered us unto...
A tutaj mieliśmy dyplomatę.
An honor, Lord. Without question, my lord. At once.
No i dobra, widzowie.
Tomorrow's journey awaits.
Tu się chyba obronimy, tu się wszystko ten... Może się wrócić, czy nie?
We shall not relent, ever!
Orders, my king.
Może, ale ja bym chłopstwo i tych zostawił. No. I tu doszkolić. No i dobra. Więc widzowie, moim zdaniem dosyć dobrze nam poszło. Tutaj robi, za niedługo odet, odetniemy Niemców od Morza Bałtyckiego. Mm. Tutaj ruszy zaraz wsparcie z, z tego. Jak to zdobędziemy, to ruszy to wszystko na Magdeburg. Może nawet ta bombarda tutaj trafi. No i z Pragi ruszymy tutaj na Half, Hof, na Hof. I później z Hofu pójdziemy na Magdeburg. No to jest jedyna słuszna moja decyzja. I będzie po Niemcach. Tutaj, no co, zdobycie, zdoby jedynie co to torów, żytniów i mamy prostą drogę do Kijowa i Czarnobyla. I Czernichowa w sumie też. Więc to jedynie się przedrzeć przez te hordy biegających, no jeżdżących bardziej konno ludzi. Więc widzowie, moim zdaniem dzisiaj sporo zrobiliśmy. Więc ja się z wami pożegnam tutaj przy Pradze. Więc tutaj macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!